Cześć, dzisiaj czwartego październik. Jadę do Oławy, do Muzeum Wena. A to krótka relacja. Zapraszam. Wybaczcie proszę, że brzmię jak robot, ale jest bardzo wcześnie rano. Ale jak się umówiłem z kolegami, że jedziemy, no to jedziemy. Muzeum zostało otwarte dziewiętnastego czerwca dwudziestego czwartego roku. Inicjatorem i właścicielem jest Tomasz Jurczak, kolekcjoner, który od lat zbiera pojazdy klasyczne. Jest słynny Bałtyk. Właściwie to, co z niego zostało. Autobus ten był produkowany w Koszalinie w zakładach fabryki urządzeń budowlanych Bumar. Produkowano go w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt trzy. Szacuje się, że wyprodukowano około stu pięćdziesięciu egzemplarzy tego autobusu. Bałtyk eksploatowano w spółdzielniach komunikacyjnych, w zakładach przemysłowych, do przewozów pracowniczych i w przewozach turystycznych. Przez lata uważano, że żaden egzemplarz Bałtyka nie przetrwał. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wrak Bałtyka został odnaleziony w lesie w województwie wielkopolskim na prywatnej działce. To może być jedyny zachowany egzemplarz. Dobra, starczy już informacji o tym złomie. W tym muzeum było już wielu znanych ludzi.
Powiem wam, że już jestem oburzony. No taki budynek z takim rozmachem zrobiony, wszystko takie wielkie, wielki parking, no tak na bogato ogólnie. Nie no, skandal, skandal. Ale co dopiero w środku się będzie działo.
No muszę przyznać, że wnętrze też rozwala. Tym bardziej, że jest to prywatne muzeum, nie państwowe. To znaczy, z tego co wiem, pozbawione wielkich dotacji państwowych. O to mi chodziło. A pan, panie Berciku, widział takie coś?
Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Byłem w kilku fantastycznych muzeach motoryzacji, nie tylko techniki, w Sinsheim, w Niemczech i w Speyer. Ale naprawdę to w ogóle to nie odbiega. Tu jest taka atmosfera, a w ogóle jeszcze odnośniki do tych wszystkich czasów P R L u, łącznie z barem, no, z tymi rzeczami, które ja wszystkie pamiętam. Ja to pamiętam, kioski ruchu, wszystko pamiętam. Ja tu chodzę, to jakbym się cofnął o czterdzieści czterdzieści pięć lat w czasie i no naprawdę jestem, jestem zachwycony.
Ale pan taki wygadany, jakby pan w telewizji pracował.
W ogóle nie znam takiej sytuacji, żeby pracować w telewizji, natomiast jak widzę okie, oczko takie kamery, to od razu rozkręcają mi się usta i od razu muszę gadać, nawijać i wiecie co? I się uśmiechać. Bo najważniejsze to się uśmiechać, bo uśmiech to jest druga najważniejsza rzecz, którą trzeba robić w Warszawie ustami.
Patryk, a tobie się podobało?
Musicie to, jeżeli nie widzieliście, to musicie to zobaczyć.
Przepraszam.
Tak?
Dzień dobry panu. Ja mam do pana takie pytanie. Czy może nam pan powiedzieć, czy jest tutaj czadowo?
Nie mogę przeklinać, nie mogę. Jest, jest czadowo, zdecydowanie. No zobaczcie, jak to wygląda.
No.
No rzeczywiście wygląda odjazdowo. Jest największym prywatnym muzeum w Polsce, które ma powierzchnię około siedmiu tysięcy metrów kwadratowych. Obecnie w zbiorach jest ponad czterysta samochodów, sto motocykli, sto dziewięćdziesiąt rowerów. Jeden z pojazdów to najstarszy samochód zarejestrowany w Polsce, De Dion Bouton, końcówka dziewiętnastego wieku. Jest też pięćdziesiąt pięć Fiatów sto dwadzieścia sześć P, tak zwanych maluchów. Sporo wersji z unikalną historią.
No, a tutaj zobacz, tu masz tysiące wgnieceń, wiesz, od, od, od młoteczka, nie?
Po Gradowiczu Dobra.
No.
Przejechałem się Fiatem sto dwadzieścia pięć P i chciałem mieć ten lepszy, z lepszym silnikiem, nie? A tu miałem wtedy naście lat. A teraz widzę to wszystko pozbierane. Telefony jeden po drugim ze wszystkich korzystałem, bo tak się zmieniały telefony.
Pięknie.
Do baru można zajść. Tu gdzieś bar jest.
Restauracja jakaś, coś takiego musi być na pewno.
No, galaretę można.
Panowie, jak chcecie, to tu możecie wejść. To jest, to jest dla odwiedzających, to tak.
Tutaj, tak?
Tak.
Aha.
Aha.
Co to jest? Jelcz Car dwadzieścia jeden.
Tu? Można wejść tu?
Tu można, tu śmiało.
To dla dzieci jest coś.
Stasiu, Ty takim do, do, do szkoły jeździłeś.
O tak.
To zimą zaspy jak były, to tak brał. To najpierw jeszcze Ded musiał przejechać, rozumiesz, ze spółdzielni.
O, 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 dźwięk jest taki jakby, jakby ten.
Ojciec twój y, mleko woził takim.
Tak, dokładnie tak.
No, No, to już tam miał ze
Panie Mariuszu, a panu się podoba?
Ładnie tutaj.
No, no i ta woda zrobiła na mnie wrażenie tam.
Komu to przeszkadzało?
No. Dwie szklanki myte.
Tak. A pamiętasz saturator?
No tak, no to, to jest tam.
że Jest tam, nie? No tą samą wodą wszystkie szklanki były płukane, bo tam był obieg zamknięty cały czas, nie?
I wszyscy zdrowi.
Ale jak ta woda smakowała.
No tak.
Człowiek szedł po gazowaną wodę z sokiem malinowym. Saturator, ja to pamiętam, że to zawsze na pierwszego maja, jak były pochody, to pamiętam saturator, e, wata cukrowa i lody. Wiedziałem, że będzie ten zestaw.
No.
I zawsze się na to czekało.
Lody, lody Kalipso.
Na bambusowym kiju.
Ja pierdykam, co tu się dzieje? Kto pamięta lata osiemdziesiąte i w ogóle P R L, <laughs> będzie normalnie czuł się jak chłopiec w sklepie z resorakami. To jest niebywałe. Muzeum Motoryzacji w Oławie. Muzeum się nazywa Wena. No tutaj Wenę można mieć. <laughs>
Przed Państwem auto absolutnie wspaniałe, przygotowane w Polsce i jak pewnie dobrze wiecie, jego twórcą jest nikt inny jak Adam Mucha.
Słuchajcie, no nie da rady wszystkiego pokazać. No po prostu nie ma fizycznie takiej możliwości.
Nie chcę się stąd wychodzić, mimo że już prawie że każdy z tych eksponatów widziałem, to i tak ciągle coś nowego tu przybywa i za każdym razem odkrywam jakieś nowe, ciekawe rzeczy w tym muzeum.
To już koniec naszej podróży po Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Miejsce, gdzie historia motoryzacji naprawdę ożywa. Jeśli kochacie zapach benzyny, chrom i wspomnienia dawnych lat, koniecznie tu zajrzyjcie. Dajcie znać w komentarzach, które z eksponatów zrobiły na Was największe wrażenie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i udostępnieniu filmu znajomym, którzy też mają benzynę we krwi. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!